Kapłańskie serce. Rekolekcje o umocnienie powołania z Janem Pawłem II. Pierwsze oznaki powołania. Kiedy byłem w gimnazjum, książę Adam Stefan Sapieha, arcybiskup metropolita krakowski, wizytował naszą parafię w Wadowicach. Mój katecheta, ksiądz Edward Zacher, zlecił mi zadanie przywitania księcia metropolity. Miałem więc po raz pierwszy w życiu sposobność, ażeby stanąć przed tym człowiekiem, którego wszyscy otaczali wielką czcią. Wiem też, że po moim przemówieniu arcybiskup zapytał katechetę, na jaki kierunek studiów wybieram się po maturze. Ksiądz Zacher odpowiedział: idzie na polonistykę. Na to arcybiskup miał powiedzieć: szkoda, że nie na teologię. Na tamtym etapie życia moje powołanie kapłańskie jeszcze nie dojrzało, chociaż wielu z mojego otoczenia przypuszczało, że mógłbym pójść do seminarium duchownego. Jeżeli młody człowiek o tak wrażliwych skłonnościach religijnych nie szedł do seminarium, to mogło to rodzić domysły, że wchodzi tu w grę sprawa jakichś innych miłości czy zamiłowań. Miałem w szkole wiele koleżanek i kolegów. Byłem związany z pracą w szkolnym teatrze amatorskim, ale nie było to decydujące. W tamtym okresie decydujące wydawało mi się nade wszystko zamiłowanie do literatury, a w szczególności do literatury dramatycznej i do teatru. Zamiłowaniu do teatru dał początek starszy ode mnie polonista Mieczysław Kotlarczyk. Był on prawdziwym pionierem amatorskiego teatru o wielkich ambicjach repertuarowych.
Studia na Uniwersytecie Jagiellońskim. W maju 1938 roku zdałem egzamin dojrzałości i zgłosiłem się na uniwersytet na filologię polską. W związku z tym obaj z ojcem wyprowadziliśmy się z Wadowic do Krakowa. Zamieszkaliśmy w domu przy ulicy Tynieckiej 10 na Dębnikach. Dom należał do moich krewnych ze strony matki. Rozpocząłem studia na Wydziale Filozoficznym Uniwersytetu Jagiellońskiego na filologii polskiej. Zdołałem jednak ukończyć tylko pierwszy rok tych studiów, gdyż 1 września 1939 roku wybuchła II wojna światowa. W związku ze studiami pragnę podkreślić, że mój wybór polonistyki był umotywowany wyraźnym nastawieniem na studiowanie literatury. Jednakże już pierwszy rok studiów skierował moją uwagę na stronę języka. Studiowaliśmy gramatykę opisową współczesnej polszczyzny, z kolei gramatykę historyczną ze szczególnym uwzględnieniem języka starosłowiańskiego. To wprowadziło mnie w zupełnie nowe wymiary, żeby nie powiedzieć w misterium słowa. Słowo, zanim zostanie wypowiedziane na scenie, żyje naprzód w dziejach człowieka, jest jakimś podstawowym wymiarem jego życia duchowego. Jest wreszcie ukierunkowaniem na niezgłębioną tajemnicę Boga samego. Odkrywając słowo poprzez studia literackie czy językowe, nie mogłem nie przybliżyć się do tajemnicy słowa, tego słowa, o którym mówimy codziennie w modlitwie Anioł Pański. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Później zrozumiałem, że te studia polonistyczne przygotowały we mnie grunt pod inny kierunek zainteresowań i studiów. Mam na myśli filozofię i teologię.
Fragment listu Ojca Świętego Jana Pawła II do kapłanów na Wielki Czwartek 2000 roku. Drodzy bracia w kapłaństwie, Jezus, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. Z głębokim wzruszeniem odczytuję tutaj w Jerozolimie, w miejscu, gdzie według tradycji Jezus spożył z 12 wieczerzę paschalną i ustanowił Eucharystię, słowa ewangelisty Jana, którymi rozpoczyna on opis ostatniej wieczerzy. Wielbię Boga, który w roku jubileuszu wcielenia swojego Syna pozwolił mi wyruszyć śladami ziemskiej wędrówki Chrystusa, wiodącymi po drogach, które On przemierzył, poczynając od narodzin w Betlejem, aż po śmierć na Golgocie. Wczoraj zatrzymałem się w grocie Narodzenia w Betlejem. W najbliższych dniach nawiedzę różne miejsca związane z życiem i działalnością Zbawiciela, od domu zwiastowania po górę błogosławieństw i ogród oliwny. W niedzielę na koniec stanę na Golgocie i przy grobie świętym. Dzisiejsza wizyta w Wieczerniku daje mi sposobność, aby ogarnąć spojrzeniem całą tajemnicę odkupienia. To tutaj Chrystus ofiarował nam bezcenny dar Eucharystii. Tutaj także narodziło się nasze kapłaństwo. Myśli świętego Jana Pawła II. Dzisiaj bardziej może niż kiedykolwiek pierwszą przysługą, jaką mam oddać człowiekowi, jest dać świadectwo prawdzie, całej prawdzie, wyznając prawdę w miłości. Nie powinniśmy ustawać, zanim nie staniemy się na nowo zdolni do wspólnego wyznawania całej prawdy, do jakiej Duch Święty nas prowadzi. Paryż, 31 maja 1980 rok.
Modlitwa Jana Pawła II za kapłanów. O Jezu, odwieczny arcykapłanie, boski ofiarniku, który w niewzrównanym porywie miłości dla ludzi, Twych braci, sprawiłeś, że chrześcijańskie kapłaństwo wytrysło z boskiego serca Twego. Nie przestawaj wlewać w Twoich kapłanów ożywczych strumieni Twej nieskończonej miłości. Żyj w nich, o Panie, przeistaczaj ich serca, uczyń ich mocą Twojej łaski narzędziem swego miłosierdzia. Działaj w nich i przez nich i spraw, by przyoblekłszy się zupełnie w Ciebie, przez wierne naśladowanie Twych godnych uwielbienia cnót, wykonywali mocą Twego imienia i Twego ducha uczynki, które sam zdziałałeś dla zbawienia świata. Wracaj do nas, o Jezu, przez Twych kapłanów, ożyj w nich i przejdź znowu przez świat, ucząc, przebaczając, pocieszając, poświęcając się, nawiązując na nowo święte więzy miłości, łącząc serce boskie z sercem człowieczym. Amen.